Wyjdź za mnie.
Mówisz poważnie?
No? Powiedz tak czy nie? Bo jak tak, to pójdę do domu i zesram się ze szczęścia w materac! No i co będzie?
Jaśnie pani życzy sobie zacząć koncert?
Konstancjo Trazon? Muzyka czeka.
Ale rzeczywiście, panie Trazon.
Jestem bardzo płodnym kompozytorem dworu Habsburgów. Mam trzydzieści jeden lat, szacowny dom i szacowną żonę Teresę. Moim głównym celem jest stanowisko pierwszego cesarskiego kapelmistrza. Moja ambicja płonie ogniem nie do ugaszenia.
Przyniosłam parę rękopisów Wolfganga. Pan je przejrzy, a ja zaczekam.
Jak to teraz?
Tak, mogą mu być potrzebne. On nie robi kopii, wszystko oryginały.
Niechże pani siada. Chciałbym panią poczęstować czymś specjalnym.
Tak. A co to?
Capizzore di Venere, sutki Wenus. Rzymskie kasztany na koniaku w cukrze.
Nie, dziękuję.
No proszę, niech pani spróbuje. Mój kucharz robił je specjalnie z myślą o pani.
O mnie?
Tak, to rarytas.
No, to może skosztuję. Tylko jednego. Dziękuję. Mm. Pycha.
Prawda?
Mm. Mm.
Konstancjo, moim zdaniem jest pani najbardziej wspaniałomyślną kobietą na świecie.
Wspaniałomyślną?
Tak sobie panią nazwałem. Pomyślałem wczoraj wieczorem, że Konstancja to jednak zbyt sztywne imię dla tej dziewczyny. Nazwę ją La Generosa. Wspaniałomyślna. A później skomponuję pieśń pod tym tytułem. A ona ją będzie śpiewać tylko dla mnie.
Już dawno nie śpiewam, proszę pana.
La Generosa.
Niech mi pani nie mówi, że się pomyliłem.
Dla żony też pan znalazł jakieś imię, ekscelencjo?
Nie jestem ekscelencją. A do żony mówię signora Salieri. A gdybym już miał jakąś ją nazwać, to może La Statua? Widzi pani, moja żona to bardzo sztywna i wyprostowana dama.
Czy jest w domu? Chciałabym ją poznać.
Nie ma. Jest w Weronie, u matki. Konstancjo. Jutro wieczorem będę jadł kolację z cesarzem. Wystarczy, że jednym słowem polecę pani męża na korepetytora księżniczki Elżbiety, a otrzymam tę bezcenną posadę. Proszę mi wierzyć. Kiedy rozmawiam z cesarzem o muzyce, ostatnie słowo należy do mnie.
Wierzę.
Bene. Ma się rozumieć, za taką przysługę należy mi się mały rewanż, prawda?
Jak mały?
Wielkości pocałunku?
Tylko jednego?
No jeżeli pani uważa, że jeden wystarczy. Wystarczy?
Ja uważam, że wystarczy.
Szkoda. Zbyt skąpa zapłata jak za posadę, na którą ma nadzieję każdy muzyk w Wiedniu.
O czym pan mówi?
No to chyba jasne.
Nie do wiary, jak Boga kocham, nie do wiary. Proszę mnie wypuścić.
To panią śmieszy? Tak?
Mozart miał rację! Pan jest podły!
Tak powiedział?
Wszyscy makaroniarze to kabotyni, powiedział, a z nim uważaj szczególnie. Wygłupiał się oczywiście.
Tak, tak. Zgadza się.
Albo nie, nie wygłupiał się, wie pan? Bo pan się zgrywa, prawda, kochasiu? Biedny sierota, a cwany jak mucha. Wie pan, jak się Mozart obrażał, to go biorę po pupie. Nawet to lubi. Chce pan, żebym pana skrzyczała też sprawa po pupie? Co?
Jak śmiesz, ty głupia dziwko. Proszę mi dać rękopisy. Przestudiuję je do jutra rana, a pani przestudiuje moją propozycję. I żeby wszystko było jasne. Taka jest cena. Do widzenia.
Teraz co czułem? Ulgę. Nie będę ukrywał. A także litość nad człowiekiem, do którego zguby się przyczyniłem. Doprowadziłem boski flet do wycieńczenia. Bóg grał na nim nieustannie, bo taka jest jego natura. I flet w jego ustach stał się ofiarą jego nienasycenia. Ale powoli, powoli zaczynałem rozumieć, na czym polega jego straszliwa kara. Byłem najsławniejszym muzykiem na świecie. Medale, legie, dyplomy królewskich towarzystw. Wreszcie, gdy miałem sławy po dziurki w nosie, zabrał mi wszystko i nic nie zostawił. Muzyka Mozarta będzie rozbrzmiewała głośniej, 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 a moja będzie cichła, aż w końcu nikt jej nie zagra.